Drogi Strzelcu, a co dla Ciebie na pierwszy tydzień listopada? W poniedziałek i wtorek możesz być w energii giermka buław. To jest albo otrzymanie, albo ofiarowanie oferty miłosnej, bardzo świeżutkiego uczucia. Natomiast nie jest to oferta platoniczna, że się tak wyrażę, bo buławy, już mówiąc wprost, ten, kto mnie słucha, ten wie, kojarzy mi się z udanym seksem. Natomiast buławy też zachęcają nas do działania. Ten młodzieniec chce poszerzać swoją wiedzę, więc jeśli ta oferta matrymonialna, miłosna Ciebie w żaden sposób nie dotyczy, to być może po prostu uczysz się intensywnie w poniedziałek i wtorek, bo ten młodzieniec chce zgłębiać arkana wiedzy. Akurat tutaj rozszyfrowuje chyba egipskie hieroglify. W środę, drogi Strzelczyku, wracasz albo myślami do krainy dzieciństwa i stamtąd czerpiesz siłę z tych wspomnień, bo życie, wiadomo, że jak byliśmy mali, wydawało nam się dużo mniej złożone niż jak już jesteśmy duzi. Albo ta karta oznacza też chęć wprowadzenia jakiejś prostoty, uproszczenia naszego życia. Tam w tle za tymi dzieciaczkami, które układają kwiaty w tych pięknych pucharach, są takie niskie zabudowania. Jest tak spokojnie, sielsko, anielsko. Może po prostu potrzebujesz zwolnić troszkę w życiu. Może to z tobą rezonuje, nie z każdym, może wcale nie. Ale jeśli tak, to szukasz po prostu prostoty w swoim życiu, we wszystkich jego aspektach lub wybranych. A w czwartek i piątek mamy energię Królowej Monet. To jest taka, zobaczcie, super wypielęgnowana babeczka, której wąż w zębach przynosi pieniądze. Ona jest aż zapachnąca, zbyt wypielęgnowana. Może trochę krytykuję, ale ona jest wręcz taka odpychająca przez to, przynajmniej dla mnie mam takie uczucie, że wydaje się strasznie wyniosła. Natomiast to wcale nie musi być taka osoba, to może być tylko moja interpretacja. Może to być na przykład kobieta spod znaku byka w twoim otoczeniu, ale niekoniecznie. A jeśli jesteś kobietą, to jakaś tobie bliska kobieta spod tego znaku. Ale to też jest bardzo dobra energia na zarabianie pieniędzy i bardzo dobra energia na różne zabiegi pielęgnacyjne, bez względu na to, czy jesteś kobietą, czy mężczyzną. Drogi Strzelczyku, bardzo udanego tygodnia Ci życzę i nie tylko.